Dzisiaj, tak bez zbędnego wstępnego pitolenia, od razu przechodzimy do rzeczy, bez logo, bez intro, zabieramy się do działania. Winda. Winda do frezarki. Ja mam na imię Maciej i dziś zapraszam Was na film, w którym pokażę, jak wykonałem windę do frezarki. Dobra, nie mogłem pominąć tego elementu. Dobra. Winda do frezarki. Niektórzy robią z lewarka samochodowego, ogólnie z jakichś takich podnośników narzucowych, teleskopowych, coś takiego. Pierwotnie też miałem iść w tę stronę, ale później sobie pomyślałem, kurde, no nie byłbym sobą, jakbym sobie trochę tego życia nie skomplikował. I postanowiłem zrobić tą windę moją z elementów CNC, elementów do maszyn CNC. Będzie to śruba trapezowa 12 mm średnicy, skok 3 mm, wałek stalowy 16 mm. Śruba będzie mi potrzebna jako pokrętło do regulacji wysokości też na 8. Dwa uchwyty wsporniki końcowe na 16, dwa łożyska liniowe na 16 mm. No i brakuje mi jeszcze wspornika, takiego wspornika na 8 mm, na 12 mm, przepraszam, do wałka. On niestety dojedzie trochę później, aczkolwiek Wy tego w ogóle nie odczujecie. W ogóle, bo pewnie znając życie, za 3 minuty tego filmu już będę miał go w ręku. Ja przygotowałem sobie jeszcze taki rysunek techniczny, zwany misiem. <laughs> Narysowałem sobie misia, technicznego misia. Tutaj, gdzie go ta taka słodka buźka, będzie pokrętło. Pokrętło na śrubę. Tak mniej więcej zaprojektowane, że można było sobie to bez wyrzynarki włosowej. Ja we wcześniejszych projektach gdzieś tam zawsze wyrzynarkę włosową angażowałem. Jeszcze i tutaj do tego nowego warsztatu nie przyniosłem, więc wykonam sobie to ręcznie. Wszystko będzie ze sklejki 18. No i co? Teraz już zabieram się do działania. Pierwszym krokiem będzie przygotowanie sobie tych główek misiów. Sztuk raz, dwa, trzy, co najmniej. Lecimy. Dociąłem 4 prostokąty. W międzyczasie stwierdziłem, że nie będę tych kątów ścinał, bez sensu. Teraz sobie przyłożę, odznaczę sobie, gdzie mają być otwory poszczególne, ponawiercam i spasujemy, czy to wszystko ładnie ze sobą współgra.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the
Wszystkie elementy wyciąłem. Tu moje nieszczęsne pokrętło musiałem wyciąć jeszcze raz. Z tego względu, że pomyliłem grubości sklejek, nie zmierzyłem, wyciąłem w 15, a powinno być w 18, bo 18 mm. Generalnie powinno być w 18. Teraz pokrętło zrobiłem, nie wyszło zbyt urodziwe, może je kiedyś wymienię, albo zrobię nowe, albo może zanim zmontuję całość do końca zrobię nowe, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie elementy wszystkie mam już wycięte. To jest element na samą górę, ten, który będzie podnoszony. To jest element tutaj. W nim będą osadzone łożyska liniowe. Tutaj będzie pokrętło. I ostatni element, w którym będą już szły jakby prowadnice do góry. Coś tu chyba źle kolejnościowo. Nie, dobrze. Będą się zatapiały w dół. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz to tylko poszlifować delikatnie. Dobra, co do tego pokrętła, to zrobiłem trzecie. To drugie też dawało radę w sumie, ale stwierdziłem, że kurde, no już robię, to już zrobię takie ładniejsze. No chyba jest trochę ładniejsze, nie? W sensie to też się sprawdzało, ale wiecie, mam wyrzynarkę, to co zrobiłem. Bo to pierwsze na tej sklejce za cienkiej to... Aczkolwiek to wszystko jest do wykonania bez wyrzynarki włosowej, tylko najlepiej mieć jakąś wiertarkę kolumnową, co by sobie równo ponawiercać. W ogóle do całego projektu przydałaby się taka wiertarka. Nie mam, więc radziłem sobie jak mogę. Teraz już skręcę wszystko zusammen do kupy.
Mówiłem, że tego nie odczujecie? Jest. Przyszedł trzeci element, trzeci wspornik, najmniejszy, ten, który będzie na śrubie trapezowej. Ja teraz to <clears throat> postaram się jakoś sensownie zamontować. Myślę, że pomoże mi w tym klej CA i jakiś przyspieszacz. Spróbujmy zatem.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
Działa! Działa! Zobaczymy, jak ciężko będzie się wznosić razem z opartą frezarką na tym. Ale to się za chwilę okaże.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, turn into outlaws for profit. All I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
Tak to się mniej więcej tutaj prezentuje. Miałem ją przykręcać, zastanawiam się, może jej w ogóle nie będę przykręcał. Jak to wygląda? No powiem szczerze, że spoko, spoko. Myślałem, że to będzie gorzej. Aczkolwiek pierwsze co, to muszę z powrotem zamontować sprężyny w frezarce. Ja je wymontowałem. Myślałem, że to tak będzie mi wygodniej. Teraz muszę je, widzę, z powrotem zamontować. No i jest jeszcze jedna rzecz, ten hamulec tutaj od frezarki, który blokuje nam wysokość, głębokość posadowienia tego freza całej stopy.
No jedyne co, to muszę mieć wciśnięte, jak reguluję wysokość. Ja zaraz pokażę Wam mniej więcej, jak wysuwa się ten frez. Jest to dość płynne, dość fajne. Jest mały skok, można bardzo precyzyjnie ustawić, dosłownie do, jakby była jakaś skala, to co do tam jakichś mikronów, ale nie, no można po prostu dość dokładnie ustawić. Dość fajny skok jest. Ja jestem generalnie zadowolony. Tak się jeszcze w połowie zastanawiałem, czy przypadkiem to nie będzie na zasadzie, że zaraz będę robił coś nowego, ale nie. Ale myślę, że sobie przy tym rozwiązaniu zostanę. Tylko jeszcze może jakoś tam będę usprawniał, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na chwilę obecną ja jestem zadowolony, jest ok. Sam skok frezarki ma 6 cm, więc tutaj nie ma jakiegoś dużego pola do popisu, do wysuwania, do chowania tego freza. Dobra, ja Wam pokażę Wam, jak ten frez się wysuwa, jak się chowa. I to tyle, nie? Zapraszam do następnego filmu, mam nadzieję, że się podobało. Łapa w górę i na razie cześć. Zobaczcie jeszcze tylko, jak to się chowa. A, jeszcze przed sekundą powiedziałem, że chyba ją będę przykręcał, ale teraz już Wam powiem, że jej nie przykręcę. Z tego względu, że po godzinach prób i użytkowania mogę stwierdzić, iż jej nieprzykręcenie będzie bardzo dobrym rozwiązaniem, z tego względu, że w momencie, kiedy będę chciał wymienić frez, po prostu opuszczę sobie ją o milimetr, wyciągnę windę, opuszczę całą frezarkę na dół, wymienię sobie frez, podniosę, włożę windę i będę mógł sobie regulować. Także myślę, że przykręcać nie ma sensu. Jest na tyle stabilna, że nie będę musiał tam jakoś super się z nią męczyć. No, to tyle. Na razie. Cześć. Jeszcze może powiem tylko o samych kosztach, bo to też jest dość istotne. Podejrzewam, że jakiś tam używany lewarek taki nie teleskopowy, tylko taki nożycowy wyniósłby mnie może 50, 60, może 100 zł, nie wiem. Patrzyłem tak mniej więcej, to tam do stówki powiedzmy spokojnie mógłbym coś takiego zakupić. Pewnie dużo taniej, ale powiedzmy, że 5 dych. Tutaj na same elementy te do CNC poszło około 90 zł. Z tym, że pewnie jakbym mógł kupić krótsze długości wałka, czy tam krótsze długości śrub trapezowych, pewnie by wyszło trochę taniej. No załóżmy, że nie mogłem, więc tak musiało zostać. Około 90 zł plus sklejka. No i wiadomo, satysfakcja z tego, że projekt był zrób to sam. O, nie do odebrania, bezcenna. Także warto robić coś samemu, aczkolwiek też nie zawsze warto wyważać te otwarte drzwi. No nie wiem, no ja tutaj trochę wyważyłem, poszło lekko, szybko, sprawnie i przyjemnie, także polecam. No to teraz już ostatni raz. Na razie, cześć.